Patrzcie, takie fajne kubki sobie kupiłam ostatnio w Pepco. 10 zł za sztukę. I fajne jest to, że są bardzo duże. Także może się tutaj zmieścić dużo herbaty. A słuchajcie, robimy oczywiście herbatkę turecką. Mamy tak, tutaj czarną herbatkę. I ja do czarnej herbaty dodaję sobie takie kwiaty. Tutaj mam akurat jaśmin. Słuchajcie, powiem wam, że to jest bardzo fajna sprawa i my tego nawieźliśmy bardzo dużo teraz z Turcji. Właśnie tych suszonych kwiatów. Gdzieś tu jeszcze mam zieloną herbatę, taką owocową. No naprawdę różne, różne. Może kiedyś wam pokażę. I powiem wam, że właśnie to połączenie tej czarnej herbaty z jaśminem to jest po prostu coś niesamowitego, także zabieram się za robienie. I don't know.
Until you get this back, I can record it.
Cześć, witajcie! Witam Was z Warszawy. Jak zapewne wiecie, już wróciliśmy. Jesteśmy z powrotem w Warszawie. Jesień mamy za oknem i dzisiaj idziemy na taki fajny jesienny spacer w bardzo pięknym miejscu, także zabieramy Was z nami. Pomimo tego, że jest październik, jeszcze mamy słońce, także korzystajmy z tego i chodźcie, pokażemy Wam bardzo piękne miejsce w Warszawie. Jedną rzecz mam nadzieję, że już zauważyliście. Wchodzimy na nowy poziom naszego nagrywania. Zmieniliśmy telefon na kamerę, także mamy nadzieję, że jakość teraz tego, co nagrywamy, będzie o wiele lepsza. Ja tutaj w poglądzie za dużo nie widzę, także będziecie musieli mi napisać, czy widać jakąkolwiek zmianę, także bardzo się cieszymy. Mamy nadzieję, że wreszcie nasz obraz nie będzie rozmazany i że w ciemnościach w końcu coś zobaczycie, a nie tylko pikselozę, także oby się udało. A mąż zadowolony, że mamy kamerę?
Tak, bardzo. Good quality.
Tak. Tak, także zapraszamy.
Powiem wam jeszcze, że park, w którym jesteśmy, nazywa się Królikarnia i jak zapewne widzicie tutaj za mną, on wygląda bardzo, bardzo dziko. Tutaj zobaczcie, mamy no po prostu jakby prawie że lasek. No dosłownie mamy lasek, jeziorko, a jesteśmy na Dolnym Mokotowie, czyli jesteśmy w samym centrum miasta, także powiem wam, jest to naprawdę bardzo urokliwe miejsce. My tutaj bardzo często przychodzimy, ale też dlatego, że bardzo, bardzo blisko mieszkamy i powiem wam, że cały ten czas, jak byliśmy w Turcji, to bardzo mi tego brakowało. Osiedle, w którym mieszkaliśmy, gdzie właśnie rodzina mego męża. Mężu, jesteś za mną. Chodź, chodź.
No tutaj jestem.
No bo tam, gdzie mieszka twoja rodzina, to wcale nie ma parków, no nie? W ogóle nie ma nic, naprawdę nie ma nawet zielonej przestrzeni, żeby z dzieciakami gdziekolwiek pójść.
Nie.
Dzieciaki się, wiecie, bawią na betonie czy na ulicach. A my tutaj, wiecie, w środku osiedla mamy naprawdę piękny park. Także to jest duży plus. I zobaczcie, jak to jest w ogóle naprawdę zielono. Te drzewa są obłędne, traweczka, tyle tutaj jest i tych kaczuszek sobie pływa. Mąż szczęśliwy chyba, co?
No bardzo.
Powiedz, co fajniej niż w Stambule, czy nie fajniej?
Tak, to jest bardzo fajne, bo my mamy taki zielony park w Stambule, gdzie mieszkam.
No tak, tak.
Ale tutaj jest bardzo cicho i jeszcze zielone, taki naturalny, no po prostu paradise, no.
Tak. No. Paradise.
No.
No tak. W Stambule macie Bospor, <laughs> macie morze, ale park...
No. Jeszcze mamy 20 milionów ludzi, no.
20 <laughs> milionów, tak, ale parków nie macie. No powiem wam, że naprawdę mamy akurat szczęście tutaj, gdzie mieszkamy w Warszawie. To jest bardzo... To jest nowe akurat osiedle, ale otoczone wieloma starymi i właśnie przez to mamy takie piękna natury wokół nas, także no.
No, bardzo pięknie. Ale październik idzie.
Październik, tak. No <laughs> Mąż obcokrajowiec oczywiście przeklinać po polsku nauczył się jako pierwszy.
To nie lubię. <laughs>
Tak, październik idzie. No nic z tym nie zrobimy, ale powiem wam, że ja na przykład jestem z osób, które uprawiają sporty i biegam. I mąż zresztą też. I powiem wam, że tak bardzo doceniam to, że mieszkamy blisko właśnie parku. Bo jednak jak się mieszka w mieście, bo wiecie, jak ktoś ma domek pod miastem, to pół biedy, bo jakby wszędzie ma zielono i jak będzie chciał sobie pouprawiać sporty, to sobie pouprawia te sporty wszędzie. Ale jak my mieszkamy, wiecie, w środku miasta, a chcemy uprawiać sporty nie tylko na siłowni, to naprawdę jest to problematyczne, także nie wiem, czy to jest starość, bo w naszym wieku to już chyba właśnie to do nas przemawia, że bardzo doceniam to, że jesteśmy otoczeni naturą i to jeszcze taką piękną. Tak.
Tak.
No, mąż przytakuje, co ma biedulek powiedzieć, no, co ma powiedzieć? O, jeszcze wam powiem, że trochę jesteśmy nieprzygotowani na jesień jeszcze, to znaczy ja gdzieś tam jakieś wygrzebałam ciuszki, ale właśnie ostatnio musiałam zrobić zamówienie, także zaraz jedziemy do domu i pokażę wam fajne rzeczy, które kupiłam sobie na jesień. Tak naprawdę dwie, ale akurat takich klasyków mi w szafie brakowało, także zaraz po naszym spacerku, zaraz kończymy, pokażę wam, co fajnego kupiłam. Też jakby zależało mi na tym, żeby było dobrej jakości, bo mam taki problem, że zawsze marznę. Więc jak kupuję na przykład rzeczy z poliestru, to niestety później w zimie jest mi zimno. Dlatego zrobiłam troszkę mały research i zrobiłam moim zdaniem bardzo fajne zamówienie, także już nie przedłużając, zabieram was do domu i pokażę wam, co kupiłam. Chyba się gorąco zrobiło, co? <laughs> Kurtkę zdejmiesz. Powiem wam, że jest 17 stopni, ale jest jakoś tak naprawdę bardzo przyjemnie przez to słoneczko, także mąż tutaj dba o swoją temperaturę ciała.
Jeszcze chcę czuję tak lato.
Czujesz lato? Chyba chciałbyś, <laughs> no właśnie.
Chcę.
No, tak. Dobra, słuchajcie, my już wróciliśmy ze spaceru do domu, to chciałam wam jeszcze pokazać właśnie te jesienne nowości, które sobie właśnie zakupiłam. Zobaczcie, co ja tu mam, już sobie przygotowałam. Słuchajcie, kupiłam sobie dwa swetry z Laurelli. Zobaczcie, to jest jeden z nich. Wygląda tak. Jest taki wełniany, on też ma moher w składzie, naprawdę z takiego fajnego, grubego materiału. Zaraz wam zresztą pokażę, jak one na mnie wyglądają, bo myślę, że to inaczej się prezentuje. I taki bardzo klasyczny, wielgachny, biały sweter. On też ma wełnę w składzie, więc też jest cieplutki. No i te swetry są nowe, jak widzicie, z metką. Ja je zamówiłam bezpośrednio ze strony Laurelli. One są z nowej kolekcji i każdy z nich kosztował 269 zł, więc myślę, że to jest dość sporo na taki sweter, także fajnie, jak sobie zaraz zobaczycie, wiecie, jak to się na mnie prezentuje. Ja mam oba z nich, ten jest S na M rozmiar, a ten jest, widzę, one size, tak? No bo on jest niezapinany, także pewnie dla wszystkich jest dobry. Ale słuchajcie, jeszcze z Laurelli zamówiłam sobie spódniczkę i tą spódniczkę zamówiłam sobie na Vinted. Ona była nowa.
I myślę, że wygląda fajnie i też mi się właśnie tak, tutaj jest też, widzicie, one size. Dlaczego mnie tak zauroczyła? Bo uważam, że będzie właśnie fajnie się prezentowała z tymi dwoma swetrami. Także że zakładam ciuszki na siebie i zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Dobra, słuchajcie, pierwszy sweter to jest ten biały z Laurelli, który Wam pokazywałam. On ma w składzie wełnę, więc jest bardzo cieplutki i jak widzicie, on jest taki oversize'owy. Tu ma takie nacięcia, więc można sobie, wiecie, ten sweterek gdzieś tutaj z jednej strony włożyć w spodnie. On wtedy będzie sobie tak fajnie wisiał. O, czekajcie, spróbuję zrobić, żeby to wyszło. No, powiedzmy, że jest spoko. Ale to jest właśnie taki fajny na jesień czy na zimę. Właśnie do jeansów myślę, że będzie wyglądał spoko. No i te rękawy są właśnie takie długaśne. On też, zobaczcie, tutaj się wam przybliżę. On też jest taki, widzicie? On tutaj ma... Na rękawach jest taki luźniejszy, więc jest takim typowym, typowym oversize'em. Ale nawet taki, wiecie, wyciągnięty, moim zdaniem wygląda spoko. Dobra, słuchajcie, to jest ten pierwszy sweter. On jest taki właśnie oversize'owy i powiem wam, że jak wsadziłam go sobie do właśnie spódniczki, włożyłam go ze spódniczką, to myślę, że on wygląda bardzo fajnie. Ta spódniczka jest oczywiście trochę krótka, więc ona fajnie wygląda do takich rajstopek, właśnie typowo na jesień. I pokażę Wam jeszcze, że ten sweter, bo on jest naprawdę <laughs> bardzo duży. Można go sobie tak naprawdę wyciągnąć też, jak się chce, tak? Może niekoniecznie z tą spódniczką, bo nie wygląda to za dobrze. Ale no, ma on tutaj kilka opcji, żeby właśnie sobie go tutaj jakoś fajnie ułożyć. Można włożyć tylko z przodu, a z tyłu już nie. Także mi się ta opcja bardzo podoba i on jest właśnie, tutaj widzicie, on jest taki naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo duży, bardzo obszerny. Ale wygląda spoko. I jeszcze Wam pokażę tylko, bo przygotowałam sobie botki do tego, jak to będzie wyglądało z botkami. Bo to jest chyba efekt, na który najbardziej czekam. Właśnie taki bardzo, bardzo jesienny. Dobra, słuchajcie, i drugi z nich to jest taki szary. On ma tutaj ściągacz, właśnie takie bufiaste rękawki i myślę, że do jeansów też wygląda jak najbardziej spoko. Mi się akurat on bardziej podoba ze spódniczką, także zaraz Wam pokażę, jak wygląda ze spódniczką.
Dobra, słuchajcie, to jest ten drugi sweter. On jest też jak ten pierwszy taki trochę oversize'owy, zobaczcie. On ma taki luźny krój, tutaj ma takie bardzo fajne kieszonki. Także można sobie włożyć ręce czy cokolwiek potrzebnego. Fajnie też tutaj ściągacz na rękawie, no bo jednak wiecie, ten wiatr tam gdzieś tutaj <laughs> nie wlatuje i spoko. Jego minusem jest to, że trochę gryzie, bo on ma w składzie moher i wełnę i nic więcej, więc trochę tutaj tak, no jest dość nieprzyjemne. Ja też sobie, zobaczcie, założyłam krótki rękawek, więc może jakbym miała, nie wiem, dłuższy rękaw, to by mnie tak nie gryzło, teraz mi bardzo gryzie. Ale powiem Wam, że na przykład do spódniczki, do tych samych botków, co tutaj miałam wcześniej, wygląda naprawdę, naprawdę spoko. I powiem Wam, że ten kot ma 9 miesięcy, a on wygląda już jak wielka krowa. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Pokażcie, jaki jesteś ogromny. Puchady. Jeszcze Wam pokażę, bo kupiliśmy, jak byliśmy w Turcji, dywan. No naprawdę fajny dywan. Wiecie, turecki w ogóle, no super jakości. Tylko nie wiem, czy będzie teraz widać, jak kot leży na tym dywanie, tego kota tu nie widać, bo jest w prawie takich samych kolorach, <laughs> także... No, powiem Wam, że śmiesznie dobraliśmy. Nawet niechcący, po prostu nam się kolor spodobał i on ma też taką, nie wiem, czy też będzie widać taką strukturę, widzicie? On tak troszeczkę się błyszczy, właśnie mieni pod światło. No i właśnie idealnie wtapia się to wraz w kolorach kotka. Cześć, witajcie. Słuchajcie, już jest dużo później. Zdecydowanie dużo później, bo jest już wieczór. Wróciliśmy do domu, chciałam Wam coś pokazać, bo jak byliśmy w tym parku na spacerze, to znalazłam taką trawę ususzoną. Słuchajcie, zobaczcie. I ją sobie z tego parku, delikatnie mówiąc, ukradłam. Tutaj sobie postawiłam to w takim wazonie. Powiem Wam, że kurczę, wygląda to rewelacyjnie, moim zdaniem. I w ogóle fajnie się tak komponuje w taką, wiecie, trochę taki jesienny klimat. U nas w ogóle już jest bardzo jesiennie, ja zaraz właśnie odpalam świecę. Włączamy sobie Netflixa i będziemy sobie chillować na kanapie. Ale właśnie chciałam Wam jeszcze tą trawę pokazać i w ogóle wypuszczę Wam zaraz moje koty, bo one jak tylko tą trawę zobaczyły, to przysięgam Wam, absolutnie zgłupiały na jej punkcie. I już właśnie robimy test, żebym Wam pokazała. Uwaga, kotki. Proszę, jeden. Widzicie, co się dzieje? Jakby ja musiałam go zamknąć, bo on po prostu nie daje spokoju. Zobaczcie.
Zobaczcie, już atakuje, no. Po prostu, kocie, taka pyszna, ususzona trawka. Jejku, mam nadzieję, że ty nie jesteś chory i ty nie musisz czegoś jeść. Ci brakuje jakichś składników. O, idzie i drugi. Drugi też chce trawkę? O, chyba nie jestem zainteresowany. No ale zabawnie. A jeszcze wam pokażę, bo dzisiaj rano zaczęłam dzień od herbaty, to skończę wam też dzień herbatą. Ale słuchajcie, tu mam taką mieszankę też z Turcji. Herbata nazywa się Kish Chai, czyli zimowa herbata. Ja sobie to oczywiście tutaj przesypałam w słoik, bo kupiliśmy to w takim plastiku. Natomiast jak widzicie, to jest taka po prostu mieszanina różnych ususzonych kwiatów, jakichś tam roślinek i ona jest naprawdę super. W ogóle no, nie powąchacie jej, więc nie powiem wam, ale jest tutaj, wiecie, wszystko, no róża na pewno jest, lipa, szałwia, to są chyba w ogóle stokrotki, o, źle pokazuję, wybaczcie. Tutaj są chyba właśnie stokrotki, lipa tutaj jest, no mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Pachnie to właśnie rewelacyjnie. Taką herbatkę nam właśnie przygotowuję. Także będziemy sobie właśnie popijać. Dziewczyny, powiem wam, że znak, że jesień już przyszła, to jest właśnie ten żel pod prysznic. Nie wiem, czy wy go znacie, ale dla mnie to jest po prostu tak totalnie zapach jesienny. Uwielbiam go. Vanilla Pumpkin z The Body Shopu. Nie jest to żadna reklama, bo <laughs> po prostu wam mówię, że naprawdę ja kocham ten zapach, jest genialny i właśnie oni mają edycję limitowaną chyba właśnie tylko w te okresy halloweenowo-jesienne. Więc warto sobie zakupić, bo jest genialny. Dobra, słuchajcie.
Herbatka się robi, a my chcieliśmy Wam bardzo podziękować za oglądanie. To był bardzo miły dzień, co?
No bardzo miło.
Tak, jeszcze mamy naprawdę okej pogodę, także nie narzekamy. Pomimo tego, że chwilę temu wróciliśmy z Turcji, to jeszcze rozkoszujemy się tym słońcem. Jeszcze nie ma no, jesieni takiej naszej polskiej. Póki co czekamy na naszą złotą jesień, ale myślę, że to był taki bardzo fajny jesienny dzień. Zrobiliśmy dużo fajnych rzeczy, posiedzieliśmy trochę na dworze, także bardzo aktywnie. Wam za to dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia już w następnym. Pa, pa!
Pa, pa.